Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chcę Ci przekazać moją filozofię, jaką już od lat stosuję. To jest filozofia jedzenia, zdrowia, czyli jem to, co chcę, to na co mam ochotę, ale w wersji zdrowej. Czyli rozpieszczam się zdrowo, świadomie podchodzę do jedzenia i właśnie przygotowałam sobie oto takiego burgera. Jeżeli oczywiście chcesz zobaczyć, jak zrobić takiego burgera od bułeczki po kotleta wegetariańskiego, to zapraszam Cię do oglądania mojego filmu.
Do przygotowania bułeczki będę potrzebowała mąkę pszenną razową pół szklanki. Z tego wyjdzie jedna duża bułeczka, sól, sodę oczyszczoną pół łyżeczki i pół łyżeczki drożdży instant. Do drożdży daję odrobinę wody, mieszam to razem i czekam, aż drożdże zaczną pracować. Po czasie dodaję pozostałą wodę i ugniatam ciasto. Jak już jest wyrobione, przykrywam ściereczką na około godzinę do wyrośnięcia.
Zaczynamy rozgniatać fasolę. Chodzi o to, żeby zrobić z niej taką papkę. Można rozgnieść też do takiej konsystencji, że będą wyczuwalne kawałki fasoli, w zależności jak lubicie, w zależności od Waszych preferencji. Można to również zmiksować. Ja to wolę zrobić ręcznie, szybko, nie trzeba niczego dodatkowego brudzić. Jak widzicie, powstaje konsystencja takiego puree ziemniaczanego. I zaraz do tego będziemy dodawali składniki. Dodajemy cebulę, tyle ile chcecie. I tutaj mam przyprawy. Czosnek, tymianek, pieprz cayenne, paprykę czerwoną, mieszankę ziół i oczywiście sól himalajską. Tak jak robicie mielone, tak samo właśnie możecie zrobić zamiast mięsa, użyć jakiegokolwiek innego zamiennika. Fasola, ciecierzyca, cokolwiek.
Jak jest już dobrze wymieszane, to warto spróbować przed dodaniem jajka. Czy smakuje Wam, czy lubicie, jak jest bardziej pikantne, czy dodać więcej soli, jakich przypraw na przykład brakuje. Ja jeszcze dodam pieprzu, całą cebulę wrzucę, więcej soli i już teraz mogę wbijać jajko. Dodatkowo dam od razu łyżkę, a raczej widelec, czyli 2 widelce mąki, żeby to wszystko nam się razem połączyło. I mamy. Mieszamy teraz. I taką oto konsystencję będziemy teraz smażyć i będziemy tworzyć smaczne burgery. Zaczynamy właśnie smażenie kotlecików. Ja używam do tego oleju ryżowego. Odrobinę na patelnię. Nie za dużo, nie lubię, jak jest za dużo, ale to wszystko zależy od Was. Dobrze, trzeba ją rozgrzać. I tą miksturę, którą przygotowałam, podzielę sobie teraz na 3 części i będę miała z tego 3 kotlety. I wcale nie będę musiała tego jeść tylko jako burger, ale też do obiadu z ziemniaczkami.
Zajmijmy się teraz bułeczką. Zagniatam jeszcze raz ciasto, daję na blaszkę do pieczenia i jeszcze zostawiam na chwilę do wyrośnięcia na pół godziny, a jak czas minie, to smaruję wodą i można dodać sezam, ja akurat miałam słonecznik. I do piekarnika.
Jeść zdrowo i nie zwariować, czy to możliwe? Tak, możliwe. I właśnie dzisiaj chcę Wam pokazać, że można sobie zrobić coś pysznego, coś, co wygląda jak fast food, ale jest wykonane przez Ciebie własnoręcznie, więc wiesz, co wkładasz do środka, bo ja jestem takiego zdania, że warto się rozpieszczać zdrowo, jeść wszystko to, na co się ma ochotę, ale w wersji właśnie zdrowej. Chcę Wam powiedzieć, dlaczego warto kierować się filozofią życia, filozofią przy jedzeniu taką, że jesz to, na co masz ochotę, ale w wersji zdrowej. Dlaczego? No bo tak jest po prostu łatwiej. Jeżeli chodzi o negatywy tych wszystkich diet, które się tam gdzieś stosuje po to, żeby się czuć zdrowo, po to, żeby schudnąć, to jest to, że jesz coś, czego może nie do końca lubisz, albo nie do końca Ci to odpowiada, ale jesz to, ponieważ niby, albo może tak być, że da Ci efekt w postaci właśnie ładnego ciała. I Zapętlamy się w takim właśnie kole, że jemy rzeczy, które nie do końca lubimy, które musimy jeść, a nie do końca chcemy. I potem i tak i tak wracamy do starych nawyków, nawet ze zdwojoną siłą. Bardzo często się słyszy o efekcie jojo, a wystarczy jeść zdrowo, ale ze świadomością. I właśnie moja filozofia, w której jesz zdrowo wszystko to, co chcesz, jest moim zdaniem najłatwiejszym sposobem odżywiania, bo to jest dieta bez diety, gdzie świadomie podejmujesz decyzję tego, co wkładasz. I teraz bardzo ważne jest... Bułeczka się zrobiła. Poczekajcie. I bardzo ważne jest świadome podejście do swojego odżywiania, czyli patrzysz, co wkładasz do swojego koszyka. Bierzesz produkt, czytasz etykietę. Jeżeli nie rozumiesz składu, jeżeli skład ciągnie się kilometrami i w ogóle są tam jakieś substancje, które mówisz, o co chodzi, czy to jest jakiś produkt chemiczny do wykonania eksperymentów chemicznych, czy produkt do zjedzenia. Wszystko, co nadaje się do zjedzenia, jest bardzo proste. I im bardziej skomplikowane, tym bardziej chemiczne, niezdrowe dla nas, więc warto świadomie podchodzić do swojego jedzenia, do tego, co wkładasz do swojego organizmu. Dbanie o siebie właśnie w tej filozofii, to jest moja filozofia, którą kocham, uwielbiam i stosuję od lat i daje najlepsze efekty, jest to, że dbasz o swoje ciało, czyli dajesz swojemu ciału to, co najlepsze i dbasz o swoją duszę, bo dajesz mu rzeczy, potrawy, produkty, które kochasz, które chcesz jeść faktycznie. I efekty widać bardzo, bardzo szybko, bo Ty czujesz się zadowolona, uśmiechnięta, nie masz napadów głodu, nie masz napadów na słodkie, bo wszystko można przygotować samemu, można nawet kupić wspaniałe produkty, które są z bardzo prostymi składami. Nie trzeba nawet poświęcać godzin w kuchni, jeżeli nie masz na to czasu, bo często ludzie mówią, nie mam na to czasu, albo to jest za drogie, a tak naprawdę patrząc na to, co jest w sklepach, to już to nie jest takie drogie, jest ogólnodostępne, a jeżeli jest to ciągle dla Ciebie za drogie, to po prostu przygotuj sobie w domu. Chyba że nie chcesz, ciągle szukasz wymówek, to już jest Twoja sprawa. Także ta filozofia jem zdrowo, ale to, co chcę, jest najlepsza, czyli taka dieta bez diety. Mi się właśnie jeszcze piecze bułeczka, bo się nie dopiekła, więc jeszcze około 10 minut i zaczynam tworzyć swojego burgera.
Tada! Mamy to, jest zrobione. Teraz trzeba skosztować. Ale dobra bułka. Takich bułek nie da się kupić w sklepie. Ale to jest dobre. Przepyszne. Także ja zabieram się za jedzenie burgerka i Wam życzę również świadomego podejścia do swojej diety, odżywiania i jedzenia tego, czego się lubi. Oczywiście widzimy się w każdą środę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!